Hej, hej, hej! Witam się z Wami z przedpremierową recenzją książki i tu na pewno przeczytam źle, Whiskey in a Teacup. <laughs> Nie wiem, jak mam to przeczytać, to jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Imagine Book i premiera będzie dopiero jutro, czyli dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słuchajcie, co mogę na temat tej książki powiedzieć? No przede wszystkim to, że jest mega piękna i strasznie żywiołowa. Wiecie, akcja biegnie tutaj do przodu niczym torpeda, a każda myśli, nawet, nawet te nieco grzeszne, mamy zapisane oczywiście innym drukiem, żeby nie zlewały się z treścią. Zresztą yy, całości. Wiecie, druk na moje oko jest tutaj ciutkę mniejszy, ale tak szczerze to ja zwróciłam na niego uwagę dopiero pod koniec czytania, gdyż wcześniej nie mogłam się oprzeć tej hipnotyzującej scenerii. Ach, postacie są żywiołowe i wiedzą, czego chcą, choć czasami ukrywają swoje zamiary i wtedy robi się znacznie ciekawiej. Niby mamy opisany każdy ich krok, westchnięcie, nawet hipnotyzujące spojrzenie. Jednak niczego nie ma tutaj w nadmiarze. Wiecie, czytając czułam się jak naleśnik, po którym ktoś rozlewał syrop klonowy i czułam każdy koniuszek dreszczy, jakie po mnie wtedy przechodziły. Naprawdę to jest po prostu coś niesamowitego. Wiecie, ja już czytałam książki autorki, ale tutaj to naprawdę prawdziwa wisienka na torcie. Co kolejne dzieło, to bardziej działa na nasze zmysły. Ja nawet nie wiedziałam, że w ogóle tak można. <laughs> Słuchajcie, wpierw oczywiście poznamy tutaj kobiecą postać i to z jej perspektywy będzie toczyła się opowieść. Zobaczymy, jak wygląda studentka pierwszego roku i jej kierunek nauczania, czyli sztukę. Wiemy, że absolutnie mm, no nie jest podsłuchiwaczką, jak to podkreśla, jednak przypadek sprawia, że w ten sposób natrafia na dosyć ciekawy spór. My widzimy, jak jest w sumie trochę zawzięta i jak bardzo zahipnotyzowała ją oczy pewnego przystojniaka. Mimo tego, że w życiu nie wiodło jej się najlepiej, to jednak chce widzieć pozytywy jego. Wiecie, nawet jeżeli wciąż pakuje się w kłopoty, to i tak stawia górę, głowę do góry. Kategorycznie chce poświęcić się nauce i wymazać płeć męską ze swojego życia. Jednak, jednak, jednak im bardziej zaprzecza, hmm, tym bardziej wpada po uszy. I to my jako pierwsi to właśnie zauważamy, no bo do niej to jakoś tak dotrze trochę z opóźnieniem. I tak postając, poznając przystojniaka z trzeciej klasy malarstwa, i tutaj też y, będzie się pojawiała jego perspektywa wypowiedzi, gdyż to jest właśnie pisane y, prawie naprzemiennie, w większości z jej strony, aczkolwiek no, naprzemiennie bywa.
Ona osądza go na podstawie krążących na jego temat plotek. On sam jest postacią twardą z uwagi na dawne krzywdy, no i oczywiście w tym miał udział też jego ojciec. Nie bez, nie bez powodu mm, powiem, że no nie jest trochę stały w związkach, lecz tak szybko ta wiadomość też tutaj e, nie wyjdzie, nie, nie ujrzy światła dziennego. Tutaj rozpocznie się moment wiążący też tych dwoje, no bo wydarzy się coś, za co ona będzie mu bardzo wdzięczna. Co ciekawe, nie zauroczenie ich połączy, ale zamiłowanie do sztuki. Wiecie, otwierając tę książkę, naprawdę wydaje mi się, że już co jakiś czas zauważyliście, o co mi chodzi, ale nie chciałam na to zwrócić uwagi, gdyż warto samemu takie rzeczy odkrywać. Wiecie, aby cokolwiek między nimi mogło tutaj zagrać. Wpierw ona musi się otworzyć, żeby mu w ogóle pokazać, czym jest zaufanie, miłość i bliskość. No bo to na podstawie jej zachowania on ujrzy, czym są te piękne uczucia. Ale, ale, czy to wystarczy, żeby ta opowieść mogła zakończyć się tutaj szczęśliwie? Słuchajcie, pomimo tego, że mamy dwoje głównych bohaterów, to jednak będą tutaj też osoby poboczne i ich relacje również będą ukazane. Wiecie, autorka poruszyła sprawy miłosne nie tylko w kierunku pary, ale również rodzeństwa. Pokazała, że większość złości bierze się z powodu też nieznajomości innych dobrych uczuć. Dzieciństwo ma tutaj zdecydowanie kluczowy wpływ na nasze przyszłe życie, ale to od nas zależy, czy będziemy chcieli mm, swoje przekonania zmienić, czy po prostu dążyć do tego, w czym byliśmy wychowani. Wiecie, to jest romans zdecydowanie dla osób szesnaście plus i podoba mi się to, że właśnie takie oznaczenie mamy tutaj w tej książce. Cała przemiana, jaka nastąpiła w tej dziewczynie, była naprawdę urocza, czasami bardzo mocno wzruszająca. Wiecie, ona opowiadała mu swoje krzywdy, a on zwyczajnie słuchał, choć było podkreślone, że wpatrywał się wtedy tylko w jej usta, dosłownie jakby chciał odebrać jej każdą krzywdę wraz z każdym wypowiadanym przez nią słowem. Naprawdę, po prostu sami musicie to przeczytać. To jest przepiękna historia. Ja rozmarzyłam się przy niej dosłownie na całego i chociaż nieśmiała łezka też się pojawiła, to jednak mogę określić, że jest mega piękna, wzruszająca, cudowna, czasami lekko komediowa, czasami trochę też zadziorna. I nieraz może się zdarzyć tak, że macie ochotę wziąć książkę i powiedzieć nie, stop, nie czytam jej dalej. To jednak jak tylko to zrobicie i tak do niej wrócicie, bo to, to po prostu musi tak być. Widzicie, macie serduszko i usteczka. I to cudowne wydawnictwo właśnie tu Wam pokazuję, czyli wiecie, że mamy sceny erotyczne i wiecie, że mamy romans. Także jeżeli cokolwiek się tu dzieje, macie tutaj też treść, że książka zawiera treści nieodpowiednie dla osób poniżej szesnastego roku życia. I to najbardziej mi się w tych pozycjach podoba, bo nie mogę mówić, o, były sceny erotyczne, z tyłu o tym nie pisali. Dali takie oznaczenie, więc trzeba się ich po prostu spodziewać. Dziwne by było, gdyby ich nie było. <laughs> Także książka jest cudowna, bardzo Wam polecam. Mega się cieszę, że mogę ją przeczytać i no, i żeby tak każdy mógł robić.
Jak przeczytacie, będziecie wiedzieć, o co chodzi. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.